No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku oczywiście znajdujemy się w kotłowni, jak widać. Z tyłu za mną piec. A jak piec, to znaczy, że testy. Także wracamy do testów na groszek węglowy. Mamy tutaj właśnie testowany produkt z firmy Najlepszy Ekogroszek. Jak już jestem przy piecu, to mówię piec 18 kW. Powierzchnia użytkowa jakieś 240 m2 w grzejnikach. No i bolier na wody użytkowe. Wyłącz się, dziadu. Mówiłem wcześniej, że będziemy zmieniać kocioł, ale wstrzymaliśmy się z tą inwestycją, chociaż nie do końca, po prostu zmieniliśmy plany, ale to w drugiej części odcinka, bo nagrywamy początek.
Tego filmu.
Chciałbym wspomnieć, że ogrzewamy tylko w nocy, czyli o godziny gdzieś od godziny 20 do 8 rano, bo w dzień grzejemy tylko ciepłą wodę. Bo jest ciepło, no bo słuchajcie, jest jesień, troszkę się chłodniej zrobiło, rozpaliliśmy 18 października, już się zaczęło wychładzać pomieszczenia, były na to 18 stopni, 18-19. To postanowiliśmy rozpalić, teraz już mamy ponad 20, 22 chyba nawet jest. A w dzień, dzisiejszy dzień jest taki nawet dość słoneczny. Dobra, przejdziemy może do omówienia worka. Także przejdziemy tutaj na tam, gdzie jest skład opału. No tu jest taka nora, wiecie, tu jest taka nora. Dobra, co my tu mamy? Firma Najlepszy Ekogroszek. Najlepszy Ekogroszek, nazwa Ekogroszka Premium Plus. Do kotłów z podajnikiem. Niespiekający się, odkamieniony, certyfikowany. Maksymalna wartość opałowa 29 megajouli, tak? Megajouli na kilogram. Dobrze mówię? No oczywiście granulacja od 5 do 25 mm.
Bardzo dobrze.
Myśmy ten już ekogroszek testowali, ale to jest nowy sort.
Tak, tegoroczna dostawa.
Tegoroczna dostawa, popiół w granicach od 3 do 5%. I to sprawdzimy opalania,
No co sprawdzimy? Sprawdzimy popiół, sprawdzimy długość.
długość ogrzewania i tyle, no bo tyle możemy.
No.
No i oczywiście zważymy woreczek, tu mamy wagę.
Czekaj, no to chodź, przejdziemy do ważenia.
Może ty się pierwszy zważ, co? Sprawdzimy, czy to działa. No ja tam nie będę się ważył.
Tak, działa. Ważyłem butelki z wodą.
Tak?
Waga jest nowa, żeby robić lepsze materiały. Ważyłem wodę na takiej kuchennej wadze żywnościowej i się zgadza.
Mhm. No ale zważ siebie, zobacz, czy może ile ważysz.
No i ile? Na 55.
<laughs> Dobra. Słuchajcie, ja no muszę zrzucić z 10 kg. Do dupy, jest do dupy, ale później się zważę.
Dobrze, ważymy węgiel.
Później, jak będziemy w zimie. 25, 31, tak? 24, 81. To co jeszcze? Może przyjąć jeszcze jeden?
No, przynieś to.
Niech będzie.
Stój, Mendo.
No tolerancja jest chyba 1%.
No na pewno, no. Nie ma co ukrywać.
No. Ważne, żeby na palecie była tona.
Tak, co jeszcze w worku jest? Właśnie takie szczeliny dylatacyjne, ja bym to nazwał.
Dobra, zabieraj wagę, zabieramy, robimy to porządek. Porządek trzeba zrobić. Sprawdźmy granulację. Tylko zrób te większe dziury, bo ci się, kurczę, ciężko otwiera.
Sypiemy tylko.
Cicho, gorąco w domu, no nie wiem, co się dzieje. Dobra, idę, miłego dnia.
Boże! No patrz, no patrz, no jeszcze, no nie ma chwili spokoju.
Czy ktoś ma jakieś rękawiczki?
Proszę, rękawiczki twoje, żebyś sobie rączki nie pobrudził. Niestety nie wiem, gdzie są białe.
Nie chciałbym się pobrudzić.
No, jakie tu jest?
No, mamy tutaj.
Błyszczy się?
Powiem, że się błyszczy. No, jak tam miałem granulacja, to się za wiele nie zmieniła. Są duże, są grubsze, są mniejsze. Ja mówię, te kotły z tym retortem, tym podajnikiem to idzie wszystko. Tylko nie jest mokry.
Mokry jest, czy jaki jest?
A czy to tam troszeczkę na ściance? Nie, nawet nie jest o.
Czy ile on stał już, kurczę, na dworze?
Powiem tak, on stał chyba z miesiąc czasu na dworze. Wspomnę teraz o palecie. Paleta jest fajnie okryta, bo jest takim kapturem z folii i owinięte streczem. Także woda przepływa przez ten. To nawet to pokażemy, jak to jak z tego.
Tak, pokażę, jak rozładowałem, bo ja to wnosiłem niedawno.
No.
Cześć, kocurku. Hej, kocurek. No dobrze, jakoś otwórzmy to. Dobra, ile sypujemy? Z 50.
Dobra, ja myślę, że 50 kg sypiemy, bo no nie ma teraz zużycia. No jakie to zużycie jest takie, że... No tylko mówię, ciepła woda i troszeczkę w nocy grzejemy, podgrzewamy. I też na grzejniki nie puszczam nie wiadomo jakiej temperatury. Ja dziś koło 40 stopni puszczam na grzejniki. 40, nawet 38 bym powiedział.
Jestem przygotowany.
Ja tutaj w zasobniku mało co robię. W sumie nic nie robię, no.
Tu już nic nie ma.
Ja tu nic.
Wszystko jest wyczyszczone przeze mnie profesjonalnie.
Tak.
Przed chwilą czyściłem. Popielnik też wyczyszczony.
Tak, on jest suchy. Sypiemy przez to. No.
Kamieni nie ma.
Znaczy kamienie, no wiesz, no ciężko kamień rozpoznać.
W popielniku wszystko wyjdzie, więc...
Węglowy. Zaraz tak, po pilniku wszystko wyjdzie. A, piec jest ogólnie poczyszczony. Tak to wygląda.
Mhm.
Taki leciutki nalot. Dobra, sypiemy, bo szkoda czasu. No. Dobrze, jak jest paleta dobrze opakowana, to i na dworze może stać.
Także zamykamy kociołek. No i czekamy, aż się włączy, moi drodzy. Tak jak mówię, dzisiaj jest cieplutko, wczoraj cały dzień padał deszcz. Czyli no czekamy, zobaczymy, jaki jest płomień z tego, ale to ja mówię, musi się włączyć. Pewno ciekawi jesteście, co kombinujemy, prawda? To później, na końcu.
31 jest.
31, tak?
Mhm.
Kurczę, późna już godzina, która?
Prawie 22.
22, wszyscy już śpią w domu, a my tutaj testujemy.
A my w kotłowni buszujemy.
A my w kotłowni.
Pokaż podajnik.
Czyli tak, mieliśmy pokazać, także jest tylko węglowego.
Przez noc by to nie wytrzymało.
Garść może więcej. A zaraz zobaczymy, jaki jest płomień. Ja podrzucam tutaj ten popiół, bo taki jest tutaj
Dobrze.
dookoła.
Jak się prezentuje płomień?
Jeszcze nie, no bo on się jest w stanie spoczynku na razie.
No tak.
Niech to się rozdmucha, no nie będę ukrywał.
Dobrze.
Co my tu mamy, bo nawet nie były otwierane.
Jak to?
O, taki leciutki nalot.
Że jak oceniasz płomień?
No dobrze, no przecież sam widać, o. Jak w piekle. Jakby nie było tego grzyba, który tam rozprowadza ten płomień, to by pewno do górnych drzwiczek doszedł.
26 październik był start o godzinie 11.
To musisz...
Dziś mamy 31, godzinę 22. Czyli to jest 26, 27, 28, 29, 30, 31, 6 dni.
Przeliczymy to na 6 dni.
Dobrze, chwila, moment. Żeby nie było. Waga wiaderka to jest kilogram 19. To jest na minusie. Dodaję wiaderko, jest 0, prawda?
0.
Prawda. No i wsypujemy tutaj popiół.
No i wyjdzie sama waga tego popiołu już wyjdzie konkretnie. Dobra, sypujemy delikatnie. Zaraz będę go wciągał. No jak tutaj widać,
Pokaż tu zawartość, jak to się prezentuje.
no mamy troszeczkę jakiegoś tam spieka, ale tu widać o wszystko pyłek.
Mhm.
Tak.
Okej.
A, jeszcze gorąciutki. No, mamy już wszystko.
Dobrze, ważymy. Waga dobrze wskazuje.
Postawić na wadze.
No. 1,96. Czyli niecałe 2 kg.
2 kg, tak.
To wartość razy 2, 3,92. Czyli to jest niecałe 4%.
O, no i zgadza się tutaj.
Pamiętajmy, że spaliliśmy 50 kg. No, dobrze.
Tak. Czyli zgadza się tutaj z tą zawartością popiołu od 3 do 5%, bym powiedział. Wstrzeliło się nawet po środku.
Tak jest. To co, na siadę popielcową będzie?
Tak się No oczywiście, tylko gorący, gorący! Można było wcześniej wyciągnąć, żeby to ostygł.
To nie kamień?
Pokaż. No, trafił się kamień.
No kamyczek jakiś jest.
No jest, trafił się. O. A, kurwa.
Gorący.
Mamy kamyczka jednego. Nie powiem, czekaj, zaraz grzebnę jeszcze.
No to jednego. Rzuć okiem, czy coś jest.
To jest szlaczka.
Tu jest spiek, spiek. Dobrze, jeden kamyk mamy.
Jeden kamyk.
Jeden kamyk na 50 kg. <coughs> Kurczę, przestań dusić tu.
Na pewno nie kamyk.
<coughs> Kreda jakaś?
Bo to zdusiłem, no. No skrusza się, nie powiem. Leciutkie jest.
4% jest, 4% popiołu jest, to się zgadza.
Jest, jest.
Pali się dobrze, też się zgadza.
I kamyk jest.
No i kamyk też jest.
Może tak do każdego worka dorzucany jest jeden.
Na szczęście.
<laughs> Na szczęście.
Cena? Znasz cenę?
2100 zł, tak?
Niecałe, 2080?
2080 zł cena.
Coś takiego. Darmowa dostawa na całym terenie kraju. Link do produktu będzie w opisie.
Ja powiem tak, ja wolę palić o wyższej wartości opałowej. Dorzucam sobie jeszcze owsa do tego, żeby mnie tutaj po ślimaku nie hurgotało. Także ja wracam do tych swoich mieszanek, nie będę ukrywał.
No my...
Ja samym ekogroszkiem nie będę palił, no. Będę tutaj...
O, fajnie byłoby sprawdzić, taki zrobić test, wymieszać w groszek węglowy z owsem i zobaczyć, jaki popiół jego jest.
Właśnie dam na przykład do jednego worka, dam dwa wiaderka owsa, bo mam. I zobaczymy, jak to będzie się palić, no.
No też można takie coś przeprowadzić. 6 osób przyszła tutaj pod ten film z innych względów. Mieliśmy opowiedzieć nasze zamiary odnośnie zmiany źródła ogrzewania.
Mhm. Początkowym planem był kocioł na pelet. Mieliśmy to zamienić na pelet. Znalazłem bardzo fajny kocioł polskiej firmy. Troszeczkę się zawahałem, bo pewne rzeczy usłyszałem, że Partia Zielonych, to ładnie ująć. Nawet nie wiedziałem, że u nas Partia Zielonych jest. To polecam do oglądania takiego filmu. To był pod tytułem Konfederatka kontra Lewaczka z Zielonych, czy coś takiego, Super Express. To zacznijcie słuchać od 9 minuty. Jakbyś ten film znalazł i nie wiem, jakiś link wstawił. I tam właśnie ta pani Jachira z Partii Zielonych powiedziała, że znaczy jest taki zamysł, żeby drewno wykluczyć jako z odnawialnych źródeł energii, a w zamian za spalanie drewna wprowadzić pompę ciepła. Tam poszukajcie, ja mówię to może ktoś zaraz powie, że to jakaś propaganda, nie propaganda. Moi drodzy, tak myślę, że do tego dojdzie, że drewno będzie wykluczone jako odnawialne źródło energii. I wtedy troszkę żeśmy się zawahali. No bo tak, wiecie, no nie sztuka, jak drewno będzie wycofane i drewno podobne, no to pelet albo będzie trudno dostępny, albo będzie drogi. Chociaż ja tu nie chcę nikogo straszyć, nie chcę nikogo straszyć. Zachęcam do oglądania tego filmu i zastanowienia się nad tym. Nad tej debacie przedwyborczej, bo to była debata przedwyborcza. 9. minuta. No i postanowiliśmy, że mamy tu instalację gazową. Mamy tu zawór, prawda? No i puścimy sobie piec gazowy. Piec gazowy zainstalujemy w tym pomieszczeniu, bo tu już nie ma, bo to ogólnie tutaj ma być, tu ma być, ten bolier ma być wyrzucony. Tutaj ma być bolier 200-litrowy wstawiony. No i oczywiście to wymagało troszkę przeróbek, bo chciałbym położyć tutaj jakieś płytki na ścianach. No bo nie jest tak rewelacyjnie, a ściany są Tynki są dobre, także płytki by się to ładnie trzymały i ładnie by to wyglądało, no.
Ale piesek będzie w drugim pomieszczeniu.
A piecyk będzie w drugim pomieszczeniu, na ścianie zawieszony i oczywiście zrobimy sobie jakiś układ kominowy poza budynek, no. Tak to będzie robione. Także nie wchodzimy w pelet, chociaż bardzo bym chciał, bo uważam, że jednak to drewno jest najbardziej odnawialne źródło energii. No ale wiecie, no u nas, no nie tylko u nas, no w całej Europie to różnie może być, no.
Czy masz obawy co do drewna?
Tak, mam obawy co do drewna, podejrzewam, że...
No to absurd dosłownie.
Czego?
No jak drewno nieodnawialnym źródłem energii.
A przecież zakazane jest na przykład używanie drewna w okolicach Warszawy, w kominkach. No to nie wiedziałeś o tym?
No o kominkach wiedziałem.
No to a kominek to co? Od kominka się zaczyna.
A gaz? No gaz ma mieć też okres regulowanej ceny.
Powiem tak, powiem jedno. My wrócimy do gazu. Europa wróci do gazu rosyjskiego. Jestem na pewno dalej z Rosji, bo myśmy tam podpisali kilkuletnie kontrakty, żeby nie zrywać ich, żeby nie płacić kary, to musimy ciągnąć to ileś tam procent tego gazu.
A teraz skąd jest gaz?
No to nie wiem, ludzie tak się dziwią, no.
Kotły na gaz też bardzo tanie są.
I o wiele tańszy jest kocioł na gaz, nie ma co ukrywać. Bym powiedział jedno, koło 16 tysięcy z instalacją, tutaj żeśmy z szerówką instalacji, by kosztowało pewno ze 20 tysięcy.
Na pelet ile wyszło? Koło 20?
Nie, no sam koszt pieca plus bolie ten 200-litrowy to kosztowało 20 tysięcy, no i plus robocizna z piątkę, plus jakieś tam przeróbki, no to kosztowało, no to już płytek nie liczę, ja liczę koszt tego, no to jest około 25 tysięcy, no.
No jeszcze płytki tutaj też ułożyć. No dobrze, same instalacje, no okej.
Przestawić tutaj rurki, <clears throat> zostaje.
Ale tak, co z tym kotłem? Rezerwa.
Rezerwowy będzie.
Oczywiście.
Słyszeliśmy też, że wchodzą coraz nowsze pompy ciepła, które tam współgrają z kotłem gazowym.
Mhm.
Działa to na zasadzie tej, że zamiast grzałki pompy ciepła zapala się właśnie, podgrzewa to gazem.
Takie chłodniejsze noce.
Tak, takie chłodniejsze minusowe temperatury. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, czy to jest złe, no trudno powiedzieć. Niby taka jedna nowość, ale już zaczynają ludzie o tym mówić. Także jak ja usłyszałem, to coś musi na tym być, no.
Mhm. Na pompie ciepła nie myślałeś? Czy czekasz na jakieś nowsze generacje?
Nie wiem, powiem, że jakoś tak do pompy nie mam jakiegoś takiego przekonania. Ja poczekam, jak tutaj u mojego kolegi to wyjdzie. Naprawdę, ja się nie będę.
A ludzie nie wiedzą, o co chodzi. O tym eksperymencie, bo to jest nowy materiał. Nie wszyscy mogli z tego filmu przyjść, prawda?
Aha.
To może w skrócie możemy powiedzieć o tym.
Wspomnę jeszcze raz, mój kolega założył pompę ciepła w takim podobnym mieszkaniu, może troszkę mniejszym, tam chyba 180 metrów. No i zobaczymy, jak on to ma wyzerowany licznik plus.
To jest grzejniki.
Tak, najgorsze to, że ja nie wspomniałem, grzejniki stare, żeliwne ma.
Jakie ocieplenie?
20 cm ocieplenia, wymienił okna na trzyszybowe, już takie już z tymi.
A poddasze?
O, poddasze to ja nie wiem, no. Na pewno też musiał coś ocieplić, no poddasze to nie wiem.
Wełna tam? A u nas jak wygląda?
No nieźle wygląda, bo ściany są...
Ile jest
W ścianach jest chyba 8 cm styropianu. Poddasze jest 25 cm wełny, także poddasze jest bardzo dobrze ocieplone.
okna?
Okna chyba normalne, dwuszybowe.
Z tej starej generacji. Ale fajnie będzie tu gaz, kurwa, się zrobi tutaj.
Dobrze, wsypuj. No wygodnie będzie, no.
Rureczki się pójdzie, no. No też nie wiadomo, co z gazem jeszcze. Też takie, kurwa.
Z niczym nie wiadomo, co będzie.
No zresztą to nie wiadomo, z czym będzie, no ale zawsze to będzie można tutaj.
Od 18 wsypałeś 4 worki.
Aha, dobra, dobra. Dzisiaj który jest?
No, 31. Zapisuj.
31, 10.
To jeden worek tylko wsypujesz?
Jeden sypię. Może zrobię mieszankę.
No dobrze. Kurczę, zapisujesz jak <laughs> co dziś robimy. <laughs> Sezon rozpoczęty.
Słuchaj, najlepsze to mieszanki jest dla mnie. Owies pewnie.
Mieszanki?
Nie chrupie w ślimaku. Nie chrupie, to jest fajne i owies też się fajnie pali. Dobra, moi drodzy, kończymy eksperyment, kończymy ten test. Według mnie wyszedł pozytywnie. Mieścił się w normie popiół. Płomień też jest zadowalający. No nic innego, tylko kupować. Także w tym odcinku kończę i do następnego.